Cześć wszystkim, tu Jacek Ratajczak w kolejnym odcinku 10 pytań do zawodnika z Radomia. Dziękuję za dużą ilość zadanych pytań. No i postaram się odpowiedzieć jak w najlepszym mogę sposobie. No więc zaczynamy. Pytanie numer 1. Zamierzasz grać w kadrze Polski? Niestety w kadrze Polski już nie zagram, ponieważ od ostatnich 2 lat jestem członkiem kadry USA i grałem już w różnych meczach i na turniejach, więc nie mogę, już po prostu nie mogę zagrać w innej kadrze. Może myślę, że byłoby fajnie, ale niestety się nie uda. Poza tym jestem szczęśliwy w kadrze USA, więc i łatwiej mi jest, ponieważ mieszkam w USA też. Pytanie numer 2. Jesteś Polakiem, ale całe życie mieszkasz w USA. Jak się zaczęła twoja przygoda z siatkówką oraz życie osobiste? No więc muszę coś powiedzieć, nie mieszkam całe życie w USA. Do USA wyjechałem po raz pierwszy, jak miałem 9 lat, na różne wakacje, na odwiedziny i później tak zostawałem tam na dłużej i wracałem do Polski i wróciłem do szkoły i do USA już tak naprawdę na stałe wyjechałem, jak miałem 15 lat. I od tego czasu już tam jestem na stałe. Moje życie, moja przygoda z siatkówką zaczęła się dosyć śmiesznie, ponieważ moim pierwszym sportem była koszykówka i zacząłem w to grać w szkole w USA, a nie miałem w ogóle planu zagrać w inne żadne sporty, ale jak się skończył sezon USA, sezon koszykówki, to okazało się, że <laughs> nudzę się, nie miałem po prostu co robić. A trenerzy od siatkówki zobaczyli, że prawda, jestem też wysoki, że mogę się przydać i namawiali mnie na siłę, żebym zagrał siatkówkę, a ja nie chciałem. Przez długi okres, kilka dni, powiedzmy tydzień, może <laughs> cały czas ze mną chodzili i prosili, żebym przychodził na treningi i zaczął grać. A ja naprawdę nie chciałem, ale w końcu uległem i powiedziałem, że okej, pójdę na parę treningów. Poszedłem. Dziwne to wszystko było, ale później po jakimś meczu, pamiętam, zagrałem, zaczęło mi się podobać. I tak mi się spodobało, że zacząłem wracać na te treningi i od tego zaczęła się moja miłość do siatkówki i tak już jest do dzisiaj. Pytanie numer 3. Jak podoba się w Radomiu oraz czy tęsknisz za domem w USA?
W Radomiu mi się podoba, bo jest spokojne życie. Wydaje mi się, że jest to takie proste, normalne miasto, nie ma nic złego, nie ma nic jakiegoś, czym się wyróżnia w porównaniu do innych miast w Polsce, ale jest naprawdę dobrze, mieszka się, więc jest mi tu dobrze. Nie narzekam. I oczywiście to tęsknię za domem w USA bardzo, bo to jednak nie jest to samo. Większość mojego życia tam spędziłem i brakuje mi, prawda, trochę rodziny, trochę znajomych i czy wyspać się we własnym łóżku. To są momenty, kiedy jest ciężko, no ale jest jak jest i nie ma co narzekać. Pytanie numer 4. Całe życie mieszkasz w USA, skąd tak dobrze znasz język polski? No to jeszcze raz, nie mieszkam całe życie w USA, większość, ale tutaj się urodziłem, tutaj trochę czasu spędziłem, a poza tym w domu z tatą czy z kimś to po polsku mówię, więc nie zapominam języka. Pytanie numer 5. Masz 215 cm wzrostu. Zastanawia mnie jedno. Wszystkie ubrania kupujesz na zamówienie? Odpowiedni rozmiar? Nie, nie wszystkie. Prawda, są momenty, gdzie jest ciężko z tymi ubraniami, szczególnie z jeansami. Jeżeli już uda się znaleźć jakiś rozmiar mój w jeansach, to kupuję. Nieważne jaki kolor, jak wyglądają, to zawsze się przydadzą, a lepiej mieć niż nie mieć. Z butami też czasami są problemy, ale znajdują się rzadko, w sklepach się znajdzie, ale jakby to przez internet zawsze można znaleźć. A wszystkie inne kurtki, koszulki czy bluzy, to skarpetki nie ma problemu, to w sklepie normalnie kupię. To dziękuję za pytanie. Próbowałeś swoich sił w innym sporcie? To pytanie numer 6. Tak, tak jak mówiłem wcześniej, grałem w koszykówkę przez 4 lata. Pływałem przez 2 lata, uprawiałem sztuki walki przez 3 lata, to jeszcze w Polsce, jak byłem dosyć mały. No i zawsze coś tam tenis, trochę piłka nożna, ale to mało, zawsze coś się robiło, zawsze byłem aktywny. Mój dziadek jest trenerem lekkoatletyki, zawsze do niego przychodziłem, biegałem, coś skakałem, zawsze coś robiłem. Ale nic tak poważnie jak koszykówka i siatkówka. Pytanie numer 7. USA nie ma zawodowej ligi siatkarskiej. Uważasz, że to ogromny błąd dla wszystkich siatkarzy w tym kraju? No oczywiście bardzo bym chciał, żeby była. Z głównego powodu, że nie trzeba było wyjeżdżać tak często i tak daleko. Ale tak, myślę, że to przeszkadza, że nie ma tej ligi, bo dużo jest zawodników, którzy nie chcą wyjeżdżać z domu poza USA, bo z różnych powodów. Nie chcą być tak daleko przez tak długi czas, nie chcą opuszczać rodziny, czy nie opłaca się im z powodów pieniężnych, prawda? Więc myślę, że fajnie byłoby zostać sami w domu w USA, że rozwinąć się we własnym kraju, czuć się lepiej psychicznie, prawda? I może to by się przejawiło na bardziej popularny sport w siatkówce w USA, bo siatkówka nie jest tak popularna, więc pomogłoby na pewno.
Pytanie numer 8. Jedna rzecz, która ciebie charakteryzuje i dlaczego? Jedna rzecz to myślę, że to ciężko powiedzieć, ale dużo ludzi mi zawsze mówi, że jestem lekkoduchem, że nie przejmuję się wszystkimi bardzo za dużo rzeczami. I to rzeczywiście jest prawda, ja dużo zmartwień w życiu nie mam, jak coś się dzieje, to no, się dzieje, ale ja się tym bardzo nie przejmuję. Żyję każdy dzień tak samo, dzień po dniu, nie zamartwiam się zbytnio, więc myślę, że to jest mój charakter. Pytanie numer 9. Twoje ulubione miejsce w USA i dlaczego? Moim ulubionym miejscem w USA, muszę powiedzieć, to jest Nowy Jork. Tam się wychowałem, tam mieszkam. Dlaczego? Bo no właśnie z takiego powodu, bo tam mam najwięcej przyjaciół, mam najwięcej znajomych, mam najwięcej mojej historii, najwięcej moich, jak to powiedzieć, najważniejsze momenty mojego życia jak na razie się stały w USA, w Nowym Jorku. I za tym tęsknię trochę, bo to jest dla mnie dom i tam jeżdżę odpocząć, tam jeżdżę jak mam wolne, to dobrze się tam bardzo czuję, jest dużo znajomych tam mam i jak tylko mogę, to staram się tam jeździć z powrotem. Pytanie numer 10. Idealna kobieta to? To jest dobre pytanie. Idealna kobieta to, przynajmniej dla mnie, to jest ktoś, z kim mogę się pośmiać, musi mieć dobre poczucie humoru, lubić sport, musi szanować to, co ja robię i też pomogłoby, gdyby sama coś robiła. Nie, prawda, nie na takich samych warunkach jak ja, nie musi być tak ekstremalnie, ale żeby się trochę poruszać, prawda, mieć z kimś. Ale głównie to, żeby na końcu dnia usiąść na kanapie i obejrzeć sobie jakiś film razem, czy powygłupiać się, żeby nie brać wszystkiego za poważnie. I to jest dla mnie najważniejsze. Głównie taki charakter, też taki lekkoduszny, żeby nie było problemów między nami. No i ekstra pytanie zadane jest, czy faktycznie w USA ludzie dużo czasu spędzają w McDonaldzie? Nie. Nie tak dużo, ponieważ McDonald's już spada w jakości, jest coraz gorzej i to ja sam mogę powiedzieć na doświadczeniu. Nie jest tak dobre. Powiem ci nawet lepiej, że w McDonaldzie w Polsce jest smaczniej niż w McDonaldzie w USA. I to już od dawna tak jest, więc dużo ludzi przychodzi z McDonalda na inny fast food, między innymi Chipotle albo Wendy's. Nie wiem, czy znacie takie restauracje, ale dużo nowsze są i dużo ludzi tam chodzi też. Może nie są nawet aż takie niezdrowe. Niektórych tych fast food restauracji zaraz coraz zdrowsze są. Tak jak Subway, te kanapki. Dużo ludzi też tam chodzi, więc już myślę, że ten stereotyp o McDonaldzie coraz bardziej spada. No więc to wszystko, jak na te 10 pytań. Bardzo dziękuję za nie.
Bardzo przyjemnie było mi tu miło odpowiadać na takie pytania. Jakby macie jeszcze jakieś inne, to nie wahajcie się. <laughs> Wysyłajcie dalej, chętnie odpowiem. No i na zakończenie chciałbym może nominować następną osobę do 10 pytań do zawodnika z Radomia i tą osobą byłby Dirk Westphal. Have fun, Dirk. Dziękuję i do widzenia. Ale się nagadałem, aż mnie buzia boli.